Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto poranek. Potrzebować będziemy pięć jajek, szczyptę soli, szklankę mąki, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, pół szklanki <clears throat> cukru, płaską łyżeczkę proszku do pieczenia i pół szklanki mąki ziemniaczanej oraz duży słoik dżemu i kokos. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Teraz dodaję proszek, mąkę ziemniaczaną i takim ruchem półkolistym mieszamy ciasto i mąkę pszenną. Przesiewamy obie mąki i proszek. I ciasto wyłożymy na dużą formę, taką z piekarnika, trzydzieści jeden na trzydzieści cztery centymetry. Ja mam taką formę i ciasto wyłożę do takiej formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia. Rozprowadzę po całej powierzchni. Tak już mam mąkę. Teraz wtłaczamy mąkę w masę jajeczną. Musi być konsystencja ciasta jednolita, nie może być mąki, więc jeżeli jest mąka, to należy jeszcze pomieszać. Tak, u mnie już jest pomieszane. I tak, jak wspominałam, wykładam, rozprowadzam po całej powierzchni ciasto. Ciasto będę piekła około dwudziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Rozprowadzamy ciasto po całej powierzchni.
Starajmy się, aby to ciasto było równe. Cała powierzchnia musi być pokryta ciastem. Tak, i tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika na około dwadzieścia minut. Jest to uzależnione od piekarnika. Ja dwadzieścia minut piekę. Ciasto już mam upieczone, przekroiłam na pół i teraz smaruję dżemem. Ulubiony dżem morelowy, jaki w domu dżem mamy, takim ciasto smarujemy. Mogą być powidła. Jeżeli domownicy lubią, to ja stosuję niekiedy powidła, ponieważ one są takie kwaskowate. Tak, i już mam posmarowane. Nakładam drugą część, to też są ze względów ekonomicznych. Upiekłam ciasto, tak bym musiała piec trzydzieści pięć minut, około czterdzieści, a tak szybciutko przekroiłam na pół, posmaruję dżemem i posypię kokosem. Możemy również posypać orzechami. Nie musimy kokosem, ale kokosem też świetnie smakuje. I mamy szybciutkie ciasto, ciasto poranek gotowe. A tak wygląda ciasto w przekroju. Ono troszeczkę musi nam też, o, tak. Aha, jeszcze zapomniałam posypać kokosem, a mam naszykowany. Posypujemy wierzch kokosem. A tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto poranek.